Zastanawiałeś się może kiedyś, dlaczego tak zwana ziemia obiecana, czyli Izrael, Jerozolima, to miejsce, które Bóg przygotował dla swojego narodu wybranego, jego stolica, są otoczone nawet, jeśli chodzi o Jerozolimę, w całkiem bliskiej odległości kilkudziesięciu kilometrów przez bardzo nieprzyjemną pustynię, przez skały, piaski, bezdroża, bezwodzia, praktycznie tylko gdzieś punktowo jakieś oazy, jakieś źródła, tak. Bezkres skał, jakichś piaszczystych wzgórz, nieużytków kamienistych i do tego lejący się z nieba żar 40-stopniowy. Dlaczego w takim kontraście znajduje się ziemia obiecana? Być może właśnie w tym słowie kontrast tkwi odpowiedź. Bóg, prowadząc Żydów przez tę pustynię, mówi: prowadzę was do ziemi obiecanej, którą dla was przygotowałem, gdzie będziecie przeżywać Boże błogosławieństwo, moje błogosławieństwo. I przechodzą, idą od południowego wschodu mniej więcej, dochodzą, przechodzą przez Jordan i wchodzą do tej ziemi obiecanej, która różni się od pustyni. Jeśli pójdą dalej na północ, no to już piękne, piękne tereny, roślinność, potoki, rzeki, jezioro i tak dalej, i tak dalej. Właśnie w tym słowie kontrast tkwi odpowiedź. Żeby zrozumieć dobro, żeby naprawdę doświadczyć, zachwycić się Bożym błogosławieństwem, dobrem, wspaniałością, przyjaznym nastawieniem Boga i tak dalej. Musimy od czasu do czasu poznać pustynię. Musimy od czasu do czasu doświadczyć także zła, także cierpienia, żebyśmy, kiedy wchodzimy do tego obszaru Bożej woli, do tego, co jest dobre, co jest Bożym błogosławieństwem, żebyśmy mieli porównanie po to, byśmy mogli być stale wdzięczni. Boże, dziękuję Ci za to dobro, którym mnie otaczasz. Po to jest pustynia.